Na granicy ukraińskiej stoi od 60 do 90 tysięcy rosyjskich żołnierzy. Pojawiają się też szacunki, że takie ogólne siły, które mogłyby wziąć udział w ewentualnym ataku, to około 173 tysięcy. I tak, mamy typowy moment, w którym Stany Zjednoczone będą próbowały ogarnąć, żeby coś złego się nie wydarzyło. Czy to wróży dobrze? Ciężko powiedzieć, bo zdecydowanie konflikt wisi w powietrzu. I wystarczy jedna nerwowa reakcja jakiegoś jednego żołnierza, którejkolwiek ze stron, żeby bardzo źle to wyglądało. I tytuł tego filmu, on jakby nie jest żartem, w tym sensie, że to Ukraina chce zaatakować Rosję, to jest narracja Rosji w tym momencie. Poza tym powiemy wam o najważniejszych kwestiach rozmowy Bidena, Putina, o tym, czego Rosja tak naprawdę chce i jakie w ogóle możliwości leżą obecnie na stole. Także bez zbędnego przedłużania poprosimy o lajki, o subskrypcję, jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje, i zaczynamy. We wtorek Biden i Putin rozmawiali ze sobą na jakimś takim tajnym i w ogóle bezpiecznym łączu, które powstało specjalnie po to, żeby politycy tej klasy mogli się spotykać, a w rozmowie padły właściwie dwa najważniejsze punkty. Punkt numer 1. Putin zażądał gwarancji, że Ukraina nie zostanie przyłączona do NATO i takiej gwarancji według Białego Domu nie otrzymał, a USA zagroziło Rosji bardzo srogimi sankcjami, gdyby faktycznie Rosja Ukrainę zaatakowała. I teraz rozpatrzmy sobie dwie te rzeczy po kolei. Kwestia gwarancji, że Ukraina nie dołączy do NATO, to jest dla Rosji ważna sprawa. Najprościej to tłumacząc, Rosja po prostu nie chce, żeby ich bezpośredni sąsiad był z NATO powiązany. Już w ubiegłym tygodniu Ławrow na żądania od sekretarza stanu USA, żeby Rosja wycofała swoje wojska, stwierdził, że to Zachód igrał z ogniem w momencie, kiedy zaczął dyskutować o dołączeniu byłego państwa Związku Radzieckiego do NATO i nie dał głosu Rosji w tej sprawie. Ogólnie Rosja odczytuje całą tą sytuację, a przynajmniej tak ją przedstawia, jako realne zagrożenie dla siebie. Tłumaczy, że jeśli Ukraina będzie w NATO, to jest potencjalne miejsce, z którego może nastąpić atak. A z drugiej strony przypominamy, że gdyby Ukraina faktycznie była w NATO, no to obrona Ukrainy w razie agresji ze strony Rosji byłaby już nie tylko dobrą wolą państw Zachodu, a po prostu obowiązkiem, co do którego by się zobowiązały. A co istotne w tej sprawie, we wrześniu, kiedy Biden spotkał się z Zełenskim w Białym Domu w sprawie właśnie sytuacji ogólnie Ukrainy, bardzo mocno podkreślił wagę integralności Ukrainy jako takiej, tego, że Ukraina musi być silnym państwem. Pomógł Ukrainę kolejnymi 60 milionami dolarów, jeśli chodzi o, wiecie, pomoc w zbrojeniach. I to Rosja odczytała jako taką pewną chęć właśnie włączenia Ukrainy do NATO. Także dlatego te akcje dzieją się, wiecie, tak ze sobą, nie? Rosja faktycznie czuje nóż na gardle w tym kontekście. Do tego warto zaznaczyć, że to nie jest jedyne takie żądanie Rosji, bo gdzieś tam cały czas przebąkuje wizja pewnego rozbrajania właśnie tych ogólnie państw NATO, no bo nie wiem, czy wiecie, po 2014, kiedy był cały ten incydent na Ukrainie, tak, kiedy pojawiły się te zielone ludziki, które nie wiadomo skąd są, no to jednak Zachód stwierdził, to może jednak trzeba byłoby się bronić i może jednak warto byłoby się trochę dozbroić. No i Rosji się to ogólnie nie podoba. No i wszystko podsumowuje tym, że to NATO cały czas Rosję prowokuje. No tak, to faktycznie to NATO zajęło część jakiegoś państwa.
Tak, żeby zrobić Rosji na złość. To wcale nie było odwrotne. Ale USA nie ugięło się w tej sprawie i co ciekawe, w czwartek, tak, czyli we wtorek było to spotkanie, a w czwartek prezydent USA rozmawiał z prezydentem Ukrainy i jak donosi szef biura prezydenta Ukrainy, Biden powiedział tam, że kwestia dołączenia do NATO powinna zależeć tylko i wyłącznie od narodu ukraińskiego, a nie od takich, wiecie, zewnętrznych czynników. I to jest całkiem mocny sygnał pod tytułem nie, Rosjo, nie ugniemy się przed wami. No ale żeby się nie ugiąć i nie wyjść na kogoś, kto jest niepoważny, to trzeba mieć jakieś ciężkie działa przygotowane. I USA wypaliło prawdopodobnie najcięższe działa w historii gróźb Rosji sankcjami. Na stole leży naprawdę opcja atomowa w kontekście możliwych sankcji gospodarczych. W USA słychać, że jeżeli Rosja zaatakowałaby Ukrainę, to zostanie odcięta od całego globalnego systemu rozliczeń, wymiany walut i jakby tym podobnych rzeczy. To całkowicie zmiata z powierzchni ziemi rosyjskie banki, do tego w ogóle mają być konfiskaty majątku za granicą. Idea jest taka, że odcinamy Rosję w ogóle od świata i nie pozwalamy jej robić żadnych deali, nie pozwalamy jej wymieniać walut, nie może się rozliczać i tak dalej. Kosmiczna opcja. To jest naprawdę sankcja, która nie może być porównywana do żadnych, które były robione kiedyś. To jest faktycznie bardzo duża groźba. Prawdopodobnie nawet większa niż to, że zaatakujemy was militarnie w pewien sposób. Ale tutaj pojawia się jeden problem właściwie, który Rosja doskonale widzi. Bo jakby mamy zimę, a Rosja dosłownie może zakręcić kurek z gazem prawie całej Europie, na której ich gaz stanowi 40% rynku, a są państwa, gdzie to jest, wiecie, 80 albo 100%. A co więcej, jeśli by to zrobiła, to nawet nie wyjdzie na tą złą, bo to ona została odcięta od międzynarodowego systemu płatności, czyli de facto za ten gaz nawet nie miałaby jak przyjąć pieniędzy, więc będzie mogła się absolutnie bronić, mówiąc o tym, że ej, my chcemy, ale to Stany nam zabrały możliwość. Także o ile to jest potężna groźba, o tyle zagraża ona w dużym stopniu także, wiecie, europejskim państwom, co może nie być najbardziej optymalnym zagraniem w tej sytuacji. Do tego, wiecie, Rosja rzuca też taki argument, że wy chcieć to sobie możecie nas od tego odciąć. Problem polega na tym, że jeżeli wywalicie Rosję z tego systemu rozliczeń, to pytanie brzmi, czy sam system się nie zawali? Bo jednak Rosja jest całkiem sporym państwem i na przykład można jej grozić tym, że nie będziecie mogli, wiecie, ogarniać swojego długu publicznego, ale z drugiej strony to znaczy, że oni tego długu w jakiejś tam części nie będą spłacać. A poza tym, no po prostu, nie? To jest duże państwo z dużym wpływem na ten system i pytanie, czy system dalej będzie miał w ogóle sens bez Rosji, czy się nie zawali. Także o ile groźba jest absolutnie potężna i to jest naprawdę bardzo ciężkie działo, które wytoczyło Stany Zjednoczone, o tyle rodzi się pytanie, czy jest w ogóle realne do spełnienia, nawet gdyby bardzo chcieć. Podobnie ma się sprawa z Nord Stream 2, który, wiecie, cały czas jest certyfikowany i gaz nim nie płynie i USA może grozić opóźnianiem tego procesu i Rosja tutaj zawsze może zagrać kartą, że ej, jak nie będziecie chcieli nam pozwolić, żebyśmy przesyłali nim gaz, to zacznijmy ograniczać to w innych rurociągach i pokażemy wam, że musicie to zrobić. I tutaj warto się zastanowić, na ile tragiczne byłoby to dla samej Rosji, bo o ile oczywiście, no to jest gigantyczna część jej budżetu i to nie jest tak, że jak Rosja przestanie sprzedawać gaz, to tego nie odczuje. Absolutnie tak nie jest. To byłby dla niej gigantyczny cios. O tyle z drugiej strony, no wiecie, prawda jest taka, że jeśli zrobią go tańszy, fani na tańszy gaz, to znajdą się bardzo szybko. Oczywiście to jest jakaś dłuższa perspektywa ogarnięcia tego wszystkiego dla Rosji i na pewno nie jest to w żadnym stopniu dla niej optymalne i na pewno to jest ostatnia rzecz, którą Rosja chciałaby zrobić. Ale gdzieś na koniec dnia, no to jest cały czas ważenie tego, nie? Na ile bardziej ucierpi Europa, a na ile bardziej Rosja. No i w tej grze Stany Zjednoczone mogą rzucać najtwardsze nawet groźby, tylko właśnie no cały czas rodzi się pytanie o ich konsekwencji. Inna sprawa jest też taka, że wiecie, Stany mogą sobie rzucać jakiekolwiek groźby chcą, bo są na innym kontynencie, <laughs> więc no one mogą mieć to troszeczkę gdzieś. No dobra, ale skoro tak o tym wszystkim rozmawiamy, to czy nie jest tak, że może Ukraina powinna sobie sama poradzić z tym całym problemem? Problem chyba, który często się w naszej opinii może pojawiać, to to, że chyba mamy zbyt małe poczucie tego, jak potężna mimo wszystko dalej jest Rosja. Siła Rosji jest trochę abstrakcyjna, to znaczy ciężko ją sobie pojąć umysłem na poziomie, wiecie, tej różnicy między Ukrainą a Rosją. No wiecie, szef ukraińskiego wywiadu wojskowego w wywiadzie dla New York Times powiedział, że jeśli Ukraina nie dostanie pomocy od Zachodu, to nie ma absolutnie żadnych szans. I teraz wiecie, to nie jest zdanie, które wypowiadacie w czasie bardzo napiętej sytuacji, bo to można by uznać za to, że ej, trochę tracimy morale, nie? W sensie, to nie buduje społeczeństwa. Więc jeśli on naprawdę to mówi, to prawdopodobnie dlatego, że tych morali nie ma i to jest tak gigantyczna dysproporcja, że nawet nie ma co w ogóle oszukiwać swoich obywateli, to się mija z celem. Generał Aleksander Pawlok, to jest w ogóle głównodowodzący w Donbasie, on stwierdził, że gdyby Rosja naprawdę weszła, no to on widzi tylko opcję przerzucenia się na wojnę partyzancką, bo inaczej to w ogóle nie za bardzo są jakiekolwiek szanse. A mówi się też o tym, że gdyby naprawdę Rosja miała wejść tak na, wiecie, pełną skalę, to istnieje opcja tego, że po prostu otworzą się arsenały z bronią w Ukrainie, żeby ludzie zabrali tyle broni, ile są fizycznie w stanie, żeby móc się w ogóle jakkolwiek bronić. Wiecie, to jest naprawdę mocna rzecz, kiedy państwo stwierdza, że tak bardzo nie ma szans, że są gotowi, wiecie, wprowadzić, no mimo wszystko jakiś rodzaj anarchii, tylko po to, żeby ratować swoich obywateli, pomóc swoim obywatelom. Wiecie, naprawdę to trochę jest taki krzyk rozpaczy w naszej opinii, jakby to jest zrozumiały. To jest ta sytuacja, w której należałoby się postawić, żeby zrozumieć perspektywę Ukrainy. Ale chyba najbardziej taki czarny scenariusz temu wszystkiemu robi ekspert New York Timesa, taki od wojskowości, który wypowiada się w tym artykule, jest cytowany w tym artykule. On mówi o tym, że gdyby Rosja naprawdę całym swoim potencjałem wojskowym, tym konwencjonalnym, chciała zaatakować Ukrainę, w jego opinii Ukraina, ukraińskie wojsko właściwie, no rozpada się w 30-40 minut. To jest bardzo mało minut jak na miażdżenie przeciwnej armii. A jakby jest to możliwe, nie? Naprawdę Rosja ma możliwości zniszczyć wszystkie linie zaopatrzenia i tak dalej, no bo jakby możecie mieć sobie najpotężniejszą armię na świecie, ale jeśli zniszczą wam wszystkie łańcuchy, wiecie, dostaw, to ona jak nie ma nic przy sobie, to raczej no, niewiele może zrobić, nieważne jak potężna nie jest. Więc to jest ten level, w którym no, nie można powiedzieć, a niech Ukraina sobie sama to załatwi, no bo to jest fizycznie powiedzenie, to niech Ukraina przegra. W sensie to jest dosłownie to samo. Tutaj oczywiście nie można zapomnieć o tym, że taka pełna eskalacja, nie? Taka naprawdę, wiecie, ta, o której na przykład mówi się, że te 30-40 minut, to jest bardzo mało prawdopodobne. No Rosja naprawdę na takiej pełnej, otwartej inwazji straciłaby bardzo dużo, bo takie całkowite odcięcie się od Zachodu, tak? Są podobnie jak z tym gazem, no to też byłoby pewnie całkowite odcięcie się od Zachodu. No byłoby dla niej gigantycznym problemem, takim, wiecie, na nie tylko tym poziomie Finansowym nawet, ale no wszystkich, dosłownie wszystkich innych możliwych. Więc cała ta eskalacja nie wydaje się być gigantycznie prawdopodobna w tym kontekście. Aczkolwiek to nie jest tak, że jest nieprawdopodobna, bo ukraińskie służby cały czas alarmują, że nie, to się stanie. Wywiad amerykański też cały czas mówi, że to jest bardzo prawdopodobne, że w ciągu paru tygodni coś się zadzieje. Raczej będzie to coś w rodzaju eskalacji tego napięcia na granicy, które zresztą, wiecie, cały czas jest, no bo jasne, mamy tą granicę całą Ukrainy, ale też mamy, wiecie, sytuację w Donbasie na przykład, no i po prostu może tam zostaną skierowane dodatkowe siły, tak, żeby tam sytuację zaogniać w jakiś sposób. Bo wiecie, no nie należy zapominać, tak, od 2014 roku ten konflikt tam nie zniknął w jakiś magiczny sposób. Tam cały czas, no, giną albo są ranni ukraińscy żołnierze, ci separatyści. To nie jest tak, że tam jest spokojnie i zaraz może się coś zacząć. Tam jest niespokojnie od bardzo, bardzo dawna, ale faktycznie najbliższe scenariusze nie wydają się być takimi optymistycznymi. Więc to jest sytuacja, w której się znajdujemy. Biden rozmawiający z Putinem, prawdopodobnie jego najważniejsza rozmowa dotychczas za jego prezydentury. Naprawdę srogie zagrożenie i duże siły rosyjskie na granicy. Parę mocnych kart na stole Zachodu z też mocnymi kartami Rosji po drugiej niestety. Tak teraz przedstawia się ta sytuacja. Jeśli doceniacie, co robimy i chcecie nam pomóc, to dajcie nam lajka, dajcie nam suba. Tu jest nasz Instagram, tu jest nasza grupka, tu jest jakiś inny film, odpalcie sobie, są serio fajne. A co, my staramy się starać dla was. Cześć!